Witam, dzień dobry, z tej strony Osmiornica Jan, a witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Roblox. Dzisiaj ze mną Filon TV.
Cześć, to Filon TV.
I dzisiaj jesteśmy w grze Zombie Madness. Jest to bardzo fajna gra typu Tower Defense, która ma duży potencjał. Według mnie bardziej się rozrosnąć. Została ona stworzona przez pseudoadmina TDS-a o nazwie Zafited. Tutaj macie jego nick. I no, od razu chciałbym powiedzieć, że proszę, moja prośba jest duża, proszę wbijmy mi 10 subów. No. Wbijmy, proszę, mamy obecnie chyba 8. Jakbyśmy wbili te 10 subów, to bym wam bardzo wdzięczny. I no.
Tak. A u mnie w tle taktycznie leci taktyczne, taktyczny, taktyczny. No Jankat.
No.
Słyszycie to?
Ja nie puściłem sobie nic, bo po prostu nie będzie słychać wtedy mnie. A za to nie będziecie też słyszeli muzyki z gry, bo ona jest dosyć creepy.
No. No, ona jest super creepy.
A jak...
Ale przed tym, jak zaczniemy, to mnie stać na Heavy Gunnera, bo jestem noobem, no to kupuję dopiero Heavy Gunnera.
No. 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 U mnie...
Kupować?
Tak, kupuj.
Okej, let's go.
Ogólnie jutro powinienem mieć drugą chyba najlepszą jednostkę w grze dla mnie, bo Fazer według mnie jest najlepszy, ale jedną z najlepszych też, Shockera.
Jej! Jej!
Jak widzicie, mam 1040 tokenów, on jest za 1600, więc jutro też zrobię najwyżej taktyczne 4 gierki i no. I tak, dzisiaj sobie zagramy duo.
Godło! Pauza!
<laughs> I no, i proszę nie piszcie, kiedy u Filona czy u mnie, kiedy Tower Battles, bo po prostu Tower Battles się nam znudziło. Nie chcemy grać Tower Battles, nie ma tam co do roboty i w ogóle. Więc
Tak, tak. W Tower Battles nie ma kontentu już, no to...
no, a po drugie my już prawie się wymaksowaliśmy.
No,
Właściwie ja się już wymaksowałem.
no tak.
Brakuje mi Golden Toweru.
No a znacie wszystkie jednostki, no bo były prezentacje.
No.
Oprócz u mnie. Dawaj na koopa i lecimy.
No to my idziemy na koopa i widzimy się po cięciu.
No to widzimy się po cięciu. Jesteśmy sobie w gierce.
Tak, jesteśmy
I oni sobie lecą zetąd, tak? Zetąd idą chyba.
Tak. Jak widzicie, postawiłem sobie farmę, która w tej grze nazywa się Miner.
Tak, zetąd.
I jakby to nie jest złe. Szczerze bardzo lubię, jak gry Tower Defense mają jakieś oryginalne pomysły. Bo dla mnie oryginalne pomysły są takie fajne. Nie po raz setny wałkować farmę, tylko można właśnie taki miner. I no, jak widzicie, Filon postawił jednostki na start. Jest to Citizen i <laughs> Jeff. No.
No. Nie John wcale. I ma piękną buźkę.
Wcale nie John. Tak.
Tak, tutaj jest sobie Citizen, który ma bąka.
To ja jestem kiedy. Tak, to jest jakby. To jest Flintlock. Wiesz, co mi to przypomina?
No.
Jak mamy Fortnite ratowanie świata, co nie? To jest tam taki item, gdzie jest pistolet, który ma magazynek 60-nabojowy.
Mhm.
I to jest minigun taki poręczny.
Hmm.
Kiedyś ci pokażę, jak będę streamował.
Jeśli widzicie ten filmik mój, to musicie zobaczyć też filmik z Fortnite'a.
No. Ostatnio nagraliśmy, bo powracamy do niego.
No to tak. Tak.
U mnie na razie się nie będą pojawiały.
I ten sezon w Fortnite jest fajny dosyć.
No fajny, poza tym UFO. <laughs> Znaczy jakby, bo UFO jest za OP i to trzeba przyznać, UFO jest mega OP.
No tak, no.
Ej, pokazać ci coś dziwnego?
No.
Popatrz na moje farmy.
Patrzę. Co w nich dziwnego?
Nie widzisz tej jednej farmy?
Gdzie? Schowałeś się za domkiem?
Nie, tutaj. Ona ma level trzeci na wave'ie czwartym.
Jest w twojej dupie?
Ona... Nie.
Nie ma.
Ona ma level trzeci na wave'ie czwartym.
Aha, o to chodzi.
To jest dokładnie kiedy.
A.
Pamiętasz ostatnio, jak postawiłem czterech akceleratorów przed wave'em 30?
No tak. To jest to samo.
To było akurat, bo ktoś się wiedział, bo graliśmy ostatnio w TDS-a i to było akurat dziwne, bo zazwyczaj przed wave'em z tankiem stawiamy jednego, spoiler, że mam akceleratora, tak mam. Że zazwyczaj stawiałem jednego akceleratora i to wymaksowanego, a tutaj nagle dwóch, nie, dwóch wymaksowanych i w ogóle. Ale skupimy się na grze.
Tak.
Ogólnie gra jest fajna i w ogóle ma fajny pomysł jakby.
Oj.
O Jezu, w następnym wave chyba postawię, wiesz? Ogólnie gra jest o tyle fajna, że jakby pierwszy Painless, tak się nazywa tryb, jest taki bardziej komputerowy, taki wiecie, tego typu rzeczy.
No. No tak. Nubowy.
Za to drugi już to jest akurat bardziej taki Molten Mode z TDS-a.
Mhm.
No. Fajne są pomysły na jednostki, typu nie ma minigunnera, jest Frazer, jest zamiast takiego jakby, ale jest właśnie Heavy Gunner, który jest właściwie takim właściwie wsparciem.
Bo tak. A.
Nie mamy jakiegoś DJ-a czy No.
A wiecie, co jest najlepszą rzeczą w tej grze? Te komunikaty. Richent. Print more money.
Regent. Tak. No refunds.
Haha, mouse go kliki kliki.
My patience is beginning to immortal. While you continue, brother, about this. Czegoś tak.
Tak, to jest najlepsze w tej grze.
The love requires that is answer no.
To jest takie kozackie.
Please give 5 seconds of peace. I need to think.
Aha, okej.
Poor, there will Friday night, you good sir, jakoś tak.
Proszę, 5 sekund. Okej.
You send money if you keep spamming the upgrade button.
No to tak,
Fajne. What do you hope to achieve by doing this?
no to to jest ten gościu, a my się widźmy, jak ja go postawię, ok?
Rejected. Roblox, would you like know your location? Co? No, dobra, to my też, bo jest na razie, pamiętajmy, w każdej grze Tower Defense początki są trudne właściwie.
No to widźmy się. Mhm, no.
Nie, po prostu nudne. Więc widzimy się po cięciu, jak Filon postawi Heavy Gunnera.
Tak.
Dzień dobry.
Dwa, pan Filon będzie stawiał.
Tutaj mamy też Frazera. Jest ciężko, no jest kurde ciężko.
I...
No i pan Heavy Gunner, no kurde, no i jedziemy. <laughs>
No, kurde.
W ogóle powiem tyle szczerze, widzowie. Napiszcie, czy wam się ten tryb podoba. Piszcie bardziej pod filmem u Filona, bo ja mam zasięgi, które, no, mam bardzo małe zasięgi, ale jeśli będziecie oglądali ten film u mnie czy coś, to no,
Też może się napisać.
tak.
Chociaż, no, jest na to mała szansa.
No jest może na to mała szansa, bo ja mam...
Albo jest taka duża szansa, że mi się nie nagra. Chociaż tfu, tfu. Ale...
Gdyby ktoś nie wiedział, wczoraj jak my to nagrywamy, czyli to jest, dzisiaj mamy 25?
Chyba tak. Możliwe nie.
25.
Albo 20.
25.
Chyba tak.
O nie, mam gerst liczbę, mam 999 hajsu.
Aha.
Ogólnie gdyby ktoś nie wiedział, jak my to ostatnio nagrywaliśmy, ale też z tego trybu, to się mieliśmy pecha, bo ja puściłem muzykę i było mi za głośno, nie słychać. Filon?
Tak.
Masz kerst dźwięki.
Co?
Słuchaj, jakbyś był alienem.
Jakie?
Tak.
Bo jest prawie północ. No to trochę źle.
Ale ogólnie kończąc, ja miałem za głośną muzykę, mnie prawie nie było słychać. Filon nie miał nagrania.
Tak. Bo cisnąłem F1 zamiast numlocka, żeby nagrać. A F1 to jest u mnie włącz i wyłącz pauzę, czyli cięcie, a numlock to jest włącz, wyłącz nagrywanie. No, to widzicie, dlaczego się boję, że zawsze coś skakam.
Profesjonalny YouTubeł.
Tak, YouTube był.
YouTubeł, tak, to ma być YouTubeł.
Dokładnie.
Jak widzicie, już chyba wspominałem o tym, ale... No, wspominałem o tym, ale postawiłem Frazera.
A jedyny taki większy bug w tej grze to jest to, że jak się stawia w tą stronę, to się stawia w przeciwną <laughs> stronę XD.
Frazer. Ale to jakby nie jest taki mega bug, bo się do tego da przyzwyczaić. Według mnie największym bugiem w tej grze jest to, że jest nie wiadomo jaki limit tych Juggernautów, z jednostki Juggernaut Base.
No tak, ja już się przyzwyczaiłem. No tak, to jest dziwne. Ale nie wiem, czy to jest...
To jest...
Nie wiem, czy to jest bug.
Albo to jest jakby 50 na 50. Albo to jest bug, albo to jest po prostu jakiś limit, o którym my nie wiemy.
No. Powinno być napisane.
Ja myślę, że powinien być do Juggernaut Base'a, no bo to jest taki Humvee, wiecie. No to takie upgrade'y, że po prostu się kupuje upgrade pierwszy, znaczy kupuje się, ma się upgrade zerowy, to można tylko najsłabsze wypuszczać i tak dalej.
No.
Chociaż te upgrade'y też nie powinny być za drogie.
No.
O, damy sobie radę z nim, bo ostatnio sobie nie daliśmy i przeszedł nam i walnął w bazę mocno. Jest.
Poradzimy sobie. Mamy Frazera na levelu trzecim.
Okej, miner. No to jak będzie się gdzieś coś.
Widzicie, już się dzieją dziwne rzeczy.
Ojej, jej, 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 jej.
O nie! To te słynne trzęsienia ziemi! Co my teraz robimy? Wszyscy umrzemy! Nie no, nie myślę, nie umrzemy. My jesteśmy profesjonalistami.
Ta, chyba w swojej głowie. No to ten. No to może będzie cięcie, dopóki nie będzie się działo coś ciekawszego.
Tak, bo tak. No, jak będzie coś ciekawszego, to zrobię cięcie.
No. No to odcięcie wwujemy to tak właśnie.
Cięcie. Widzimy się później.
Wiganer ulepszony.
Cześć, jesteśmy.
Lepiej.
Jak widzicie, mamy Frazera na levelu 5.
Tak.
I no.
Na maksie. Jeszcze pana Masterminda na szczycie góry.
Tak, Mastermind, jak widzicie, to jest typowy gracz Payday 2, który ma komputerek, na którym pewnie gra, kurde, w CS albo w inne gry.
O. Tak. Jest spoceńcem w Fortnite.
Tak, widzicie, jak szybko buduje, to pewnie to on pewnie buduje się właśnie z jakimś spocuchem, który gra piłkarą.
No. 1v1.
Tak.
On gra piłkarem 6-9 na pewno.
Tak. Ej, to jest typowa polska spocona piłkara. To Polacy zawsze mają tą, wiesz, tą typiarkę, tą, wiesz, którą piłkarę.
Mhm.
Zawsze to musi być numer 69 i musi być Polska.
Tak.
To jak widzisz tą piłkarę, to możesz właściwie się już modlić o, że przeżyjesz jakimś cudem, bo dostaniesz krytykę <laughs> za dużo grania w Team Fortress.
Mhm. Mhm. No. <laughs>
Nie, że walniesz mu w głowę.
Odpalisz Ubercharge'a.
<laughs> Charge, doktor!
No. No to te dzbany sobie tak działają.
No. Czy dzbany sobie tak działają, tak?
Tak. Tak, a tutaj
Tak. O, widzicie?
oczywiście.
O, no, o, widzicie?
Ojej. Epilepsja. A.
Nie, nie, nie. Widzicie? Normalne życie i film z XX wieku. Normalne życie i film z XX wieku. Ale jesteśmy na mapie Manor.
Pięknie.
Ej, jak widzę ten budynek, to od razu mam flashbacki z Resident Evil 1.
To jest Under Police Assault.
<laughs>
No. Jeszcze my siedzący za biurkiem i sterujący drillem.
Tak. Ej, tak musi wyglądać też ten nasz... On się nazywał Bane w Paydayu?
Albo ja wiem.
Chyba tak. Tak wygląda Bane, kiedy nagle widzi, że mają Police Assaulta.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj. Jak widzicie, problemy.
Oj, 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 oj. No, pamiętam te problemy piękne.
Nie, poradziliśmy sobie.
No to mój kanał słynie ze słów problemy i piosenek na końcu, które też oczywiście się pojawią.
A mój z niczego się nie słynie, bo mały jest. Więc zostaw sub.
No.
Dobra, nie będę już tak żebrać. Ale dajcie mi...
Mój też jest mały.
Ale dajcie mi pożebrać trochę, ludzie.
O, a to, no to zabrzmiało trochę dziwnie.
Chyba.
Mój też jest mały.
<laughs> Ale nie, ludzie, dajcie mi, proszę, subkę. Bijemy.
No tak, tak, no. Ci, co oglądają mój kanał i oglądają ten film, to pójdźcie proszę do Ośmiornicy Jana. Tam zostawcie mu łapkę, jak nie chcecie suba czy coś.
Ja się staram. Ja się staram, naprawdę.
No. Tak i zobaczcie. Zobaczcie, może być modelką, tiktokerką, pokaż.
Przykładowo, nie wiem czy...
Pokaż mi się tutaj. Influencerka taka, jak się patrzy.
<laughs> Ale szczerze, ja się naprawdę staram, bo przykładowo...
Patrzcie, patrzcie jaką...
Pamiętasz pierwszy filmik z Tower Battles?
Czekaj, stój, stój, halt! Patrzcie, jaką ma dupę.
<laughs> Płaska.
A co to się stanęło, że mamy tak mało HP?
Nie wiem. I teraz szybko robimy Kapitan Winters Assault.
Więcej heavy gunnerów.
No, Heavy Gunner jest fajny.
No.
Abyś może go wymaksował. A dobra. Nie masz pieniędzy.
Nie mam hajsu.
Ha, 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 bieda.
<laughs> Oh my god, you can't stop.
Widzicie?
No.
Ci słoci robią na zakrętach 360.
To?
No popatrz na nich.
Nie widzę.
Kojarzysz tego mema z tą kręcącą się foką?
No.
Tu, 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 tu. On już nie działa.
A to, ale tam tylko na tamtych zakrętach działa, no faktycznie. Tu, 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 tu. O cholera. Tu, tu. O, GG.
Nie ma Się nie przegramy.
Wcale.
No nie przegramy. We save. We trying save.
Dobra.
We must made bigger defense now.
English.
<laughs> Uwielbiam używać English. Jakby coś umiem mówić po angielsku, tylko że English.
O, ty umiesz mówić po angielsku.
Angielski. Ale nie, szczerze umiem, tylko wolę używać, na wakacjach jestem, wolę używać Englisha.
No, musimy się jeszcze sporo nauczyć w tej siódmej klasie.
Na przykład niemieckiego.
Szkowskiego, no właśnie.
I w ogóle, szczerze, jeśli będzie 10 subów na kanale, to będę miał do was pytanie. Ja w jakimś filmiku, jak bijemy te 10 subów, zapytam się, jaką będziecie chcieli inną grę poza Robloxem. I wtedy coś porobię, żeby zrobić to. Jak widzicie, nasz Hager.
Let's go. Przytulnik. <laughs> Hager.
Czy mogę postawić jeszcze jednego Jagger? Nie, nie mogę, zapomniałem, że nie mogę. Dobra, to postawiajmy frazerów. To powiem ja.
No. Berblayer.
Ja nie wiem, czy zauważyłaś, ale on miał na początku M4, a później ma Wektora.
Ha. Tak?
Tak. I Wektor niby ma więcej amunicji niż M4.
Wektora ciągu?
Musiałeś.
Co?
A już nic.
Ok.
No, jeśli wam się spodoba...
No to może będziemy się widzieć w ostatniej fali.
Może.
Okej?
Chociaż postawię tylko jednego jeszcze frazera. O nie, 15 towerów. Dobra, widzimy się w następnej fali.
No bo to już jest tak.
W ogóle zobaczycie...
Ostatniej.
No, w ostatniej, więc no. Cześć, jesteśmy, mamy ostatnią falę.
Let's go! Let's go!
I no. Jak widzicie, mam 214 tysięcy. Czas zainwestować sobie w taktyczne!
I ile ty masz?
Nie rozumiecie tego. Nie zrozumiecie tego, o co mi chodzi. Postawię trochę frazerów.
No. On miał challenge, żeby tego nie mówić kiedyś.
Tak, bo gdyby ktoś nie wiedział, na początku tego roku za dużo mówiłem słowa taktycznie i miałem challenge, żeby tego nie mówić już i się oduczyłem.
No.
Bo już mniej tego mówię.
Tak.
Wcisnę go tutaj? A, wcisnąłem! No i teraz zobaczycie, i teraz już rzucaj tych tylko.
Oducznął się.
Tier 2, trójka, czwórka, piątka.
Dobra. Ale ja postawię tych, co się da.
Jezu, ile idzie bajtów, jakich zatrzymaliśmy.
Jezu, ja wyklikam kiedyś myszkę na tych upgrade'ach. Chociaż mam drogą myszkę dosyć. To będzie szkoda. 15.
O mnie ciebie ścięło, wiesz? Przez chwilę.
To są najstraszniejsze dźwięki możliwe.
No i uwaga, finalny boss. Jest to Mainframe. W ogóle gdybyś nie wiedział, co nie, jak wpiszesz sobie Mainframe w Google, czy no tak, jak ja dzisiaj jak robiłem miniaturkę, co nie?
Wow.
To ktoś zrobił koncepta Mainframe Accelerator.
Co?
No popatrz, widzisz go? Tego skin. O Jezu, naprawdę, on będzie stunował.
No.
Jak widzisz tego typa, to ktoś zrobił koncept, żeby to był skin dla akceleratora w TDS-ie.
Ej, no ładne. To jest dobry pomysł.
A najlepsze by było to, żeby to miało sens, bo Zefity, pamiętajmy, był oryginalnie...
No czemu takiego rasza robi?
To był oryginalnie przecież, pamiętajmy, no admin TDS-owy.
Mhm.
Powinniśmy to wygrać.
Dobra. Idą.
Reseluję. Reseluj z początku, bo wtedy już nie mamy zasięgu. O nie, ja postawiam Heavy Gunnera, najgorzej. Fazer jest lepszy. Big...
No. Dosyć mocno.
Ej, bo jak zginiemy na granie, to będzie przypał. Wygramy?
No.
Wygramy, wygramy, wygramy. No!
No bardzo tak właśnie.
Jak ja zawsze, dlaczego ja zawsze jak mówię wygramy, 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 to akurat boss musi zawsze stunować nas. Na Borderlandsach było zawsze S wygrać, bo tam była długa mapa, się miało fazerów, rangerów, Z miało się jeszcze i to był jakby S-winek, a tu
No. S, K, S, Zunia, S, Zuczka. XD.
jak widzicie, mu zostało 8000 HP, reseluj, reseluj!
E, na S. On go sam zarąbał, patrz.
Jak widzicie, pokonaliśmy bossa, w ogóle ma piękną animację umierania.
Tu, tu, tu. Czekaj. E, L, nie.
Jak widzicie, wygraliśmy.
Tor, ture. E, tor, ture. Zdążę? Jest! Is that a JoJo reference?
<laughs> Returning to lobby, jak widzicie. Victory 107 tokenów.
Jej. O, słabo.
Nawet spoko. Nawet, nawet.
Bywało lepiej.
To był taki film.
Znaczy, bo to jest trudność mapy, to coś.
No, jakby to był taki testowy filmik z Zombie Madness, nie wiem, jak się wam spodoba. Ja wiem, że wy chcecie Tower Battles. Lubicie Tower Battles. Ja wiem między innymi, dlaczego lubicie Tower Battles. A już znudziło się nam.
Tak, zdecydowanie. No to czas na cringe'owe piosenki.
Więc... Nie, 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 proszę, proszę, proszę.
Sojusz nie ruszymy republik swobodnych. Już była ta pieśnia, więc skończmy ją już. To koniec odcinka, do widzenia, koniec.
I kończę. Cringe'ometr wy...
Do widzenia.
Mhm.
Dziękuję.